Cześć. Postanowiłem zacząć nową eksperymentalną serię. Spodziewam się kontrowersji, a to dlatego, że zamierzam przetestować, czy inwestowanie za pomocą sztucznej inteligencji ma sens. Ale najpierw szybkie info, że przekroczyłem niedawno dwustu subskrybentów. Tworzenie treści na ten prosty w założeniu kanał jest jednak dużo bardziej czasochłonne, niż mogło mi się wydawać. Uczę się to robić sprawniej, ale jak mam ostatnio więcej swojej pracy, to niestety nie udaje mi się utrzymać założonego tempa, dlatego każda łapka, sub czy komentarz cieszy mnie bardzo i pomaga, dodając energii. No, że jednak to, co robię, do kogoś trafia. I za to wam dziękuję. Nie widziałem podobnego pomysłu na polskim YouTubie, więc postanowiłem sprawdzić sam. Czy inwestowanie z A I jest tak proste i dostępne jak generowanie tekstu, gotowych piosenek czy grafiki, którą na przykład użyłem na początku tego filmu? Czy bez dodatkowej wiedzy ekonomicznej albo informatycznej możemy w ogóle próbować? Czy algorytm nie wywali się na niecodziennych sytuacjach na rynku, czyli na przykład takich, które właśnie teraz mają miejsce? Mam nadzieję, że w tej serii sprawdzimy to razem. Zapewniam, nie będzie to reklama żadnego serwisu, który oferuje gotowe strategie albo analizy wspomagane A I-em, bo takie oczywiście są. I ja na końcu nie wyskoczę dla Was z kodem rabatowym na pierwszy miesiąc. Są co prawda bezpłatne narzędzia wykorzystujące A I, ale są one na ogół szyte pod amerykańską giełdę i w tej darmowej wersji mają ograniczoną funkcjonalność. No więc z czystej ciekawości postanowiłem sam stworzyć strategię, w której decyzję, w co zainwestować, pozostawiam dostępnym dla wszystkich i całkowicie darmowym modelom sztucznej inteligencji. Jest to eksperyment i co prawda jestem gotów wyłożyć na to własne pieniądze, ale nie jestem na tyle głupi, ani tym bardziej bogaty, więc będę inwestował oszałamiające sto złotych miesięcznie. I to jest naprawdę inwestowanie małych kwot. Czy jest tu ktoś, kto da mniej? Disclaimer, mimo że to będzie tak z definicji seria o inwestowaniu małych kwot, to jednak nie polecałbym akurat takiej strategii początkującym. Jeśli więc interesuje Cię, jak zacząć i jakimś cudem YouTube skierował Cię tutaj, to przewiń ten film do ostatniego rozdziału, gdzie zebrałem do kupy małe podsumowanie takich bardziej rozsądnych strategii z innych kanałów inwestycyjnych. Znajdziesz tam na pewno coś pod siebie. Polecam zapoznać się z różnymi podejściami poszczególnych twórców. Każda taka seria to mnóstwo wiedzy i fajny doping w naszym postanowieniu dotyczącym inwestowania. A kilka słów zachęty ode mnie? Inwestowanie małych kwot na początku jest super, bo tak najlepiej nauczycie się wszystkiego w praktyce, od strony technicznej, jak i psychologicznej. Będziecie mogli wyrobić w sobie dobre nawyki i zacząć panować nad tymi złymi, a przynajmniej zacząć zdawać sobie z nich sprawę. Samej psychologii inwestowania ciężko nauczyć się tylko z czytania książek, a wydarzenia ostatnich dni to no, solidna lekcja praktyczna, mówiąc oględnie. Trochę okazja do poznania samego siebie i swoich reakcji, bo dopiero jak to nasze własne pieniądze się kurczą, zyski spadają, a zamiast tego liczymy straty i cel wydaje się oddalać, wtedy dopiero możemy przypomnieć sobie jakiś rozdział i pomyśleć, a to tak to jest.
I lepiej jak te straty na początku nie będą ogromne, bo przykładowo takie obsunięcie, czyli drawdown wynoszące osiem procent dla portfela o wielkości dziesięć tysięcy złotych to będzie osiem stówek, no do przeżycia. Ale przy portfelu o wielkości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych to będzie już dwadzieścia tysięcy. No nie wesoło. Jak najpierw przeżyjemy stratę tych ośmiu stówek i zobaczymy, jak w późniejszych miesiącach ją odrabiamy z nawiązką, no bo rynki wracają do wzrostów, to łatwiej nam będzie potem patrzeć, jak tracimy te dwadzieścia tysięcy. Gorzej jak zaczniemy z grubej rury i te przykładowe dwadzieścia tysięcy na czerwono zobaczymy na samym początku naszej przygody. Jeszcze tylko wspomnę, że nie jestem doradcą inwestycyjnym i wszystkie treści na tym kanale to moje prywatne przemyślenia i doświadczenie, które zbieram, dzieląc się nim z wami. Jeśli więc jesteście ciekawi, jak wygląda inwestowanie małych kwot, ale w taki bardziej eksperymentalny sposób, to zapraszam na ten filmik. Sztuczna inteligencja zmienia świat i to w zawrotnym tempie. Tak naprawdę jednak jest z nami od dawna. Firmy technologiczne prowadzą wyścig na tym polu, nie jest do końca jasne, gdzie jest meta, ale inwestorzy rzucają się na wszystko, co ma A I w nazwie. A media regularnie podsycają dyskusję, czy to przyszłość jest już na wyciągnięcie ręki, czy to może nadmuchana bańka, która w końcu spektakularnie pęknie. Moim zdaniem nie jest to zupełna bańka, jak dotcomy na przełomie wieku, ale w jakiejś formie bańka na pewno, a przynajmniej dopóki inwestorzy nie nauczą się prawidłowo wyceniać firm związanych z A I. Tak jak między dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące pierwszym sama obecność w internecie była wystarczającym sygnałem do inwestycji, tak teraz hasło A I powoduje, że wszystko jest nagle droższe, lepsze, choć czasem nie ma to żadnych podstaw, a może tworzyć dość absurdalne produkty, gdzie to A I jest wciskane na siłę. Na pewno wiecie, o czym mówię. Coś jak kiedy weszła telewizja H D i wszystko dookoła zaczęło być H D, nie tylko telewizory. Potem była moda na trzy D i to samo. Teraz jak mamy A I, to po prostu musimy przeczekać te lodówki A I, nie wiem, długopisy A I czy grille. Okej, najpierw wymyśliłem grilla A I, a potem sprawdziłem, faktycznie istnieje już coś takiego jak grill A I. No to teraz czekamy tylko na długopisy. O kurde, no to jest szaleństwo. W dwa tysiące piętnastym roku czytałem świetną dwuczęściową serię dotyczącą rewolucji A I na stronie Wait But Why, którą wam szczerze polecam. Serię i stronę w ogóle. Zostawię linki w opisie. No i nie zdawałem sobie sprawy, że to, o czym traktuję, tak szybko stanie się naszą codziennością. Wydźwięk artykułu jest taki, no nie do końca hura optymistyczny, ale trzeba sobie zdawać sprawę, z czym mamy do czynienia. Szczególnie, że nie jest to już science fiction. Nie brakuje głosów ostrzegających, że oddajemy coraz więcej kontroli systemom, których do końca nie rozumiemy. A jeśli systemy te stworzą systemy, no to może być nasz początek końca, ale to osobny temat.
Przechodząc do świata finansów, to wielkie fundusze od lat wykorzystują algorytmy A I do analizy danych i podejmowania decyzji inwestycyjnych. Dla indywidualnych inwestorów też powstają podobne narzędzia, ale są płatne, no bo przecież sztuczna inteligencja to pieniądz, nie? Dlatego postanowiłem sprawdzić, czy da się wykorzystać A I w inwestowaniu, ale zupełnie za dara i na swoich zasadach. I do bardzo prostego zadania – wytypowania spółki miesiąca z G P W. Tak więc przy współpracy ze sztuczną inteligencją stworzyłem pewien algorytm i co miesiąc będę inwestował sto złotych w spółkę, którą mi wskaże, w oparciu wyłącznie o analizę techniczną, jednak z nastawieniem długoterminowym. Musimy tutaj jednak zdawać sobie sprawę z pewnego ograniczenia, a mianowicie dostępu do bieżących danych. Modele sztucznej inteligencji zostały co prawda wykarmione całą dostępną ludzkości wiedzą, więc zapytane o cokolwiek mogą udzielić naprawdę wyczerpujących odpowiedzi. Ale nie jest to w rzeczywistości wiedza aktualizowana na żywo. Okej, są tryby z dostępem do sieci, ale nie mam zaufania co do takiego sposobu zbierania danych, a to akurat musi być pewnik. Jeśli jednak same zasady inwestowania, mechanizmy rynkowe, analiza nie zmienia się z miesiąca na miesiąc, no to tylko trzeba dostarczyć bieżące dane i już. Tak więc ja zbieram dane na temat wszystkich spółek z tickerami z G P W razem z wyliczeniami pewnych współczynników, o które poprosiła mnie sztuczna inteligencja, podaję je w ustalonej formie, a w zamian za to dostaję sugestie co do spółek, które wyglądają na dany moment najlepiej. Czy to rozsądne? Nie wiem. To eksperyment, sam jestem ciekaw, do czego doprowadzi. Dodam, że robię już od pewnego czasu testy w tym temacie i wyniki są całkiem niezłe. W ten sposób wybrałem najlepiej radzący sobie model A I. Zdradzę go w jednym z przyszłych odcinków. Jakie zagrożenia niesie za sobą taki sposób inwestowania? No przede wszystkim to, że nie jest zupełnie oczywiste, czym się kieruje algorytm, ale ja właśnie tu upatruję jego siły. Takie modele czy systemy określa się mianem czarnych skrzynek, bo obserwujemy różne efekty, podając różne dane wejściowe, ale nic nie wiemy o budowie ich wnętrza. No i dobrze, niech A I robi swoje czary-mary, analizuje pod kątem tego, na czym mi zależy, ale ja nie będę oceniał tych wyborów i za bardzo wnikał, dlaczego wybrał to, a nie tamto. I też przy okazji chciałbym sprawdzić, czy osoby, które nic nie wiedzą o giełdzie, mogą osiągnąć satysfakcjonujące wyniki i czy przy takiej typowej analizie technicznej komputer jest w stanie rozpoznać wzorce, których my nie zauważamy albo zauważać nie chcemy. No bo sentyment, przekonania, jakieś sympatie czy antypatie, wiecie. Pamiętajmy jednak ciągle, że A I może się mylić, a co gorsza, robi to czasem w sposób, który trudno nam zauważyć. Niejednokrotnie się o tym przekonałem, więc mam tego świadomość, ale godzę się z takim ryzykiem, bo przekornie mylić się jest rzeczą ludzką. Także podsumowując krótko, algorytm opiera się na wybraniu spółki spośród tych notowanych na G P W. Brane pod uwagę będą jednak tylko te istniejące już na giełdzie od jakiegoś czasu, żeby wskaźniki były jakkolwiek miarodajne. Dostanę wytypowaną spółkę z kategorii pewniaków i jedną z kategorii spółek nieoczywistych. Okej, tak naprawdę to dostanę po kilka typów, ale to jako lista rezerwowa. Będę starał się kupować spółki tej drugiej kategorii, żeby było nieco ciekawiej. Dzięki temu będę mógł poznać mniej znaną część polskiej giełdy.
Nie wykluczam, że w przyszłości dorzucę jeszcze te większe albo zrobię na nie osobny portfel, no ale na razie tego nie planuję. Nie bierzemy pod uwagę fundamentów spółki, choć jak już dokonam zakupu, to chętnie się im przyjrzę, tak z ciekawości i dla poszerzenia wiedzy. Nie mam na razie zaplanowanej konkretnej strategii wychodzenia z inwestycji czy rebalancingu, jeśli w ogóle będę ją miał. Jakby co, to już orientowałem się w tym temacie, ale nie podjąłem jeszcze żadnej decyzji. Póki co to bez znaczenia, bo dopiero będę robił pierwsze zakupy, ale myślę, że w pewnym momencie nie zrobi się bajzel w portfelu, jak co miesiąc będę dostawał inną sugestię. A może wy mielibyście jakieś propozycje? No to przejdźmy do konkretów. Czas na pierwszy wybór i pierwszą inwestycję. Uruchomiłem skrypt i dostałem kilka propozycji z krótkim wyjaśnieniem. Spółką miesiąca z kategorii nieoczywistych okazała się Adiuvo Investments. No i teraz zaskoczenie. Nie kupiłem jej jednak. I nie, nie dlatego, że w raportach finansowych jest dużo na czerwono. Nie kupiłem jej, bo nie była dostępna w X T B. Okej, zanotowałem pierwszą rzecz do poprawy. Wykreślić z listy analizowanych spółek te, których nie mogę kupić. Co zaproponował mi algorytm zamiast tego? Otóż jest to spółka Lentex. Spółka ta od ponad stu lat zajmuje się produkcją włóknin, które są wykorzystywane w wielu branżach, takich jak przemysł, motoryzacja czy budownictwo. Są to na przykład elastyczne wykładziny podłogowe, jakie możecie widzieć w szpitalach, biurach czy szkołach, albo materiały do wygłuszania aut czy służące do filtrowania w przemyśle. Firma działa w Polsce, ale też na rynkach wschodnich i unijnych. Mimo że na stronie X T B na liście spółek Lentex widnieje jako dostępna z prawami ułamkowymi, to jednak nie mogłem kupić akcji za dokładne sto złotych, więc wybrałem najbliższą wartość i kupiłem czternaście akcji po siedem czterdzieści sześć za łączną kwotę sto cztery czterdzieści cztery. Już teraz zapraszam do obserwowania tego portfela na portalu MyFund. Udostępniam go publicznie, a link znajdziecie w opisie filmu. Jest to mój pierwszy portfel publiczny, mam nadzieję, że wszystko dobrze poustawiałem. Jeśli chodzi o wykresy cen akcji i współczynnika wartości spółki do zysku E V do EBITDA, to jesteśmy teraz nieco poniżej trzyletniej jego mediany i tak raczej na niskich poziomach, patrząc na historię, czyli dobrze. Od początku tego roku jest on w tendencji wzrostowej, czyli też dobrze. Co ciekawe, właśnie teraz trwa skup akcji własnych spółki, tak zwany buyback. Samo w sobie nie jest to jakimś złym zjawiskiem, a raczej na ogół dobrze świadczy o spółce, bo pokazuje wiarę we własny rozwój, ale jak przyjrzymy się komunikatowi, to zobaczymy, że cena akcji w skupie to dwanaście pięćdziesiąt, czyli o ponad pięć złotych więcej niż cena, za którą je kupiłem. Niby mógłbym spróbować natychmiast zarobić te sześćdziesiąt siedem i pół procent, bo na zgłaszanie ofert są jeszcze dwa dni, ale portfel ten miał służyć czemuś innemu niż spekulacjom, dlatego może innym razem. No ale jak wielokrotnie powtarzałem, najlepiej uczyć się w praktyce i możliwie bezpiecznie, czyli na małych kwotach. A ja skoro nigdy z takiej oferty nie korzystałem, to byłaby akurat świetna okazja. No ale nie chcę wykonywać nagłych ruchów, na takie rzeczy jeszcze przyjdzie czas. Zadzwoniłem jednak do X T B i spytałem, jakby taką chęć wzięcia udziału w skupie można było zgłosić. Otóż trzeba by było posiadać konto w domu maklerskim obsługującym buyback i tam X T B mogłoby na nasze życzenie przetransferować akcje, bo nie ma takiej opcji, żeby wziąć w tym udział bezpośrednio.
Nie chcę przedłużać tego odcinka, ale dodam jeszcze, że A I zasugerowało mi także propozycje wśród większych spółek i tutaj zanotowałem kolejną rzecz do poprawy, bowiem spółką tą była C E Z, czyli spółka z sektoru energetyki, co akurat jest fajne tak długoterminowo. No ale wyszło, że choć jest notowana na polskiej giełdzie, to nie jest spółką polską, a czeską. Samo w sobie nie jest to dla mnie ani plusem, ani minusem, ale co do zasady chciałem inwestować w tym portfelu w polskie spółki na G P W. Poza tym czytałem ostatnio o problemach akcjonariuszy w związku z delistingiem ukraińskiej spółki Kernel, a problemy wynikają z tego, że jest ona zarejestrowana w Luksemburgu i podlega pod tamtejszy sąd. Niestety są też polskie spółki, które są zarejestrowane poza Polską, także będę musiał jeszcze raz przejrzeć listę tych czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu tickerów, których dane pobieram do analizy. Na tym zakończylibyśmy ten premierowy odcinek serii, ale obiecałem na wstępie jeszcze jedną rzecz. Nie, nie jest to kod rabatowy na doradztwo A I, a jedynie przegląd strategii inwestowania małych kwot, które znajdziecie na innych kanałach polskich twórców. Nie wszystkie są prowadzone w postaci cyklicznej z podawanymi regularnie wynikami. Czasem to tylko jednorazowa porada, na co autor przeznaczyłby małe kwoty, gdyby miał takie regularnie inwestować. Linki do wszystkich strategii znajdziecie w opisie do tego filmu, abyście mogli ze wszystkim zapoznać się szczegółowo na kanałach ich twórców, a ja wam tu tylko streszczę to, co możemy w tej chwili znaleźć. Jeśli jakaś strategia nie znalazła się w tym zestawieniu, to wybaczcie, no to już może kwestia pozycjonowania, słów kluczowych i wyszukiwarek. Nie umieściłem tu też takich zbyt ogólnych strategii, takich, które ciężko by było pokazać w prezentowanej tabelce. Zaczynamy od najmniejszych comiesięcznych dopłat, czyli od stu złotych. Na kanale Marcina Iwucia znajdziemy filmik, w którym mówi, że jakby miał miesięcznie do zainwestowania tylko sto złotych, to kupowałby jedną dziesięcioletnią obligację indeksowaną inflacją E D O naprzemiennie z E T F-em na cały świat, czyli All Country World Index, A C W I, który jest dość popularnym i rozsądnym wyborem, dlatego będzie się powtarzał w tej tabelce. Ticker, jaki podał, to I S A C U K. Pod nim znajdziemy tego E T F-a w X T B. Czyli na przykład w nieparzyste miesiące zakup jednej obligacji E D O za sto złotych, a w parzyste sto złotych przeznaczone na zakup E T F-a. O inwestowaniu stu złotych mówił też w swoim filmie Kacper Snela, tylko że on nie podawał konkretnych zakupów ani proporcji, a powiedział, że jakby miał do wydania taką kwotę, to zastanawiałby się między obligacjami trzyletnimi T O S albo dziesięcioletnimi E D O, albo jakimś E T F-em, albo inwestowałby to w kryptowaluty. Kolejna strategia to już większa kwota, przedział pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście trzysta złotych. Kanał Młody Inwestor. Jego strategia polega na tym, że pięćdziesiąt złotych inwestuje w obligacje światowe w postaci E T F-a A G G U U K. pięćdziesiąt złotych inwestuje w indeks S and P pięćset spółek technologicznych o tickerze I U I T U K, a pozostałą kwotę, i tutaj są te widełki, może to być pięćdziesiąt, a może nawet dwieście złotych, jak mu się zdarzyło w jednym z odcinków serii, inwestuje w polskie spółki dywidendowe na G P W. No i ten przedział wynika z tego, żeby nie kupować akcji cząstkowych. Chociaż ja osobiście nie widziałbym w tym nic złego, no ale takie przyjął założenie. Dlatego czasami jest to akcja pojedyncza za pięćdziesiąt złotych, raz za siedemdziesiąt, a jeśli jest za dwieście, no to też jest w stanie wydać więcej. Powiedział, że jakby jedna akcja była powiedzmy za pięćset złotych, no to by już kupił w formie cząstkowej.
No i teraz przechodzimy do takiej mediany tych małych kwot, czyli inwestowania pięciuset złotych. Na pierwszym miejscu wymienię kanał Zawód Inwestor, od którego ja zacząłem interesować się w ogóle inwestowaniem właśnie od tej serii inwestowania małych kwot. I jego podział jest następujący. dwieście złotych w postaci dwóch obligacji E D O, ostatnio też i T O S, sto pięćdziesiąt idzie na E T F-a na cały świat A C W I, on wybrał akurat ten o tickerze I U S Q D E. I sto pięćdziesiąt złotych przeznacza na jakąś spółkę dywidendową. Przy czym też wyjaśnia w tej strategii, że ta ostatnia część jest opcjonalna i można te pieniądze dorzucić do tego E T F-a. Wtedy jest trochę bezpieczniej, może trochę mniej emocjonująco i mniej ciekawie. Ostatnio zamiast akcji konkretnej spółki kupowany był polski E T F na indeks S W I G osiemdziesiąt, czyli też w zasadzie spółki dywidendowe, no tylko szeroki wachlarz. Kolejnym kanałem jest Pankracy. Akurat tutaj jest dość prosto w tym momencie, bo inwestuje pięćset złotych w E T F-a na cały świat o tickerze I S A C U K. No i mówi, że być może dojdą kolejne typy aktywów w kolejnych miesiącach czy latach inwestowania. Przykładowo powiedzmy wejdzie w obligacje gdzieś tam w trzecim roku inwestowania, kiedy już uzbierana suma będzie większa. Przy małym portfelu wahania są niewielkie, więc nie szkodzą, a przy większym można dodać ten element stabilności. Podobnie kanał F X Mag, tylko że tutaj jeszcze zbyt świeża seria i nie mamy żadnych konkretów. W każdym razie autor powiedział, że pięćset złotych miesięcznie najlepiej przeznaczyłby na E T F-y albo E T F-y i spółki na G P W. Jakie? No to dowiemy się być może w kolejnych odcinkach, a w późniejszym etapie dojdą także i obligacje. Na ten moment nie wiemy wiele więcej. No i przechodzimy do kwot, które według mnie nie podlegają już definicji małych kwot, ale to jest, tak jak słusznie zauważył jeden z autorów, kwestia względna. Dla niektórych pewnie mogą być małe, ale nie są to chyba kwoty, które zachęcą kogoś do inwestowania, do rozpoczęcia, no, kogoś, kto nie inwestował w ogóle. W każdym razie Finansowa T V przeznacza tysiąc złotych miesięcznie i dzieli to w następujący sposób. trzysta złotych idzie na obligacje R O D, czyli te dwunastoletnie dla beneficjentów programu osiemset plus. No jeśli ktoś nie jest tym beneficjentem, no to może kupować trzy obligacje E D O, dziesięcioletnie, też indeksowane inflacją. pięćset złotych idzie na E T F-y. Początkowo to był tylko E T F na cały świat, rynki rozwinięte, czyli M S C I World, ale później przeszło to na dwa E T F-y, czyli ten M S C I World i S and P pięćset I T, czyli spółki technologiczne. Tickery E U N L D E i Q D V E D E. No i pozostałe dwieście złotych inwestuję w instrumenty spekulacyjne. I tu chyba jeszcze nie nastąpiło faktyczne zainwestowanie tej kwoty, tylko bardziej się to odkłada na koncie w X T B, które jest oprocentowane, czyli powiedzmy, że ta kwota jakoś tam pracuje, ale chyba jeszcze żadnych zakupów nie dokonał. Pewnie dowiemy się w jakiejś tam przyszłości, co by to miało być. Może spółki na G P W, może jakieś instrumenty typu E T N na kryptowaluty, nie wiem. No i ostatnia pozycja to kanał Giełda Inwestycje Trading, gdzie też jest inwestowane tysiąc złotych i tu też w postaci prostej inwestycji w E T F-a na indeks S and P pięćset o tickerze C S P X U K. No tutaj ostatni czas pewnie nie jest jakiś szczęśliwy dla tego portfela, ale wiemy, że jest to inwestowanie długoterminowe, więc nie ma się co martwić, prędzej czy później ten indeks, no i te światowe też wyjdą na swoje.
Zachęcam do zapoznania się z tymi strategiami na poszczególnych kanałach. Ich twórcy robią naprawdę świetną robotę, popularyzując temat inwestowania i zasługują na obejrzenia, polubienia, komentarze i co tam jeszcze. Pamiętajcie, że nie ma jednej najlepszej strategii. Ta najlepsza to jest taka, która jest dopasowana do waszych potrzeb. Dajcie znać swoją drogą, która z nich wydaje się wam najciekawsza, bo u mnie na przykład rozum mówi E T F-y i trochę obligacji, a serce patrzy się w stronę dywidendowych spółek. No to teraz już naprawdę się z wami żegnam. Mam nadzieję, że dobrze znosicie te ostatnie wahania. W kolejnym odcinku serii widzimy się za miesiąc, a już niedługo czas kwietniowych zakupów do głównego portfela. Do zobaczenia zatem. Cześć!